Po wczorajszej oficjalnej nominacji na kandydatów na europosłów, możliwe, że Mielec będzie miał dwóch europosłów. Jak pani skomentuje?
To duże wyzwanie, to pokazanie, że trzeba pracować, a do pracy jestem przygotowana. Mam nadzieję, że to miejsce, gdzie na Podkarpaciu startuje pan eurodeputowany Siekierski, droga Skowrońska. Czekamy na posiedzenie Rady Krajowej, żeby to było oficjalne. Ale ja jestem przyzwyczajona do pracy. Do pracy, żeby każdego dnia pracować, aby jak najlepiej można było wykorzystać wszystkie szanse, że jesteśmy w Unii Europejskiej, zaczynając od bezpieczeństwa, gospodarki i szansy dla każdego Polaka i Polki, po to, żebyśmy mogli się rozwijać, wykorzystywać środki europejskie, budować się, no i uśmiechać każdego dnia.